Bruno Schulz, Sanatorium pod Klepsydrą, opis wiosny, fragment. Oto jest historia pewnej wiosny. Wiosny, która była prawdziwsza, bardziej olśniewająca i jaskrawsza od innych wiosen. Wiosny, która po prostu wzięła serio swój tekst dosłowny, ten manifest natchniony, pisany najjaśniejszą świąteczną czerwienią, czerwienią laku pocztowego i kalendarza. Czerwienią ołówka kolorowego i czerwienią entuzjazmu, amarantem szczęśliwych telegramów stamtąd. Każda wiosna tak się zaczyna od tych horoskopów ogromnych i oszałamiających, nie na miarę jednej pory roku, w każdej, żeby to raz powiedzieć, jest to wszystko. Nieskończone pochody i manifestacje, rewolucje i barykady. Przez każdą przechodzi w pewnej chwili ten gorący wicher zapamiętania, ta bezgraniczność smutku i upojenia, szukająca nadaremnie adekwatów rzeczywistości. Ale potem te przesady i te kulminacje, te spiętrzenia i te ekstazy wstępują w kwitanie. Wchodzą całe w bujanie chłodnego listowia. We wzburzone nocą wiosenne ogrody i szum je pochłania. Tak wiosny sprzeniewierzają się sobie, jedna za drugą, pogrążone w zdyszany szelest kwitnących parków. W ich wezbrania i przypływy. Zapominają o swych przysięgach, gubią liść po liściu ze swego testamentu. Ta jedna wiosna miała odwagę wytrwać, pozostać wierną, dotrzymać wszystkiego po tylu nieudanych próbach, wzlotach, inkantantach chciała się wreszcie naprawdę ukonstytuować, wybuchnąć na świat wiosną generalną i już ostateczną. Tak nieobjęty jest horoskop wiosny. Kto może jej wziąć za złe, że uczy się ona czytać go naraz, na 100 sposobów, kombinować na oślep, sylabizować we wszystkich kierunkach. Szczęśliwa, gdy jej się coś uda odcyfrować. Wśród mylącego zagadywania ptaków. Czyta ona ten tekst w przód i na wspak, gubiąc sens i podejmując go na nowo, we wszystkich wersjach, w tysięcznych alternatywach, w trelach i świergotach. Bo tekst wiosny znaczony jest cały w domyślnikach, w niedomówieniach, w elipsach, wykropkowany bez liter w pustym błękicie i w wolne luki między sylabami ptaki wstawiają kapryśnie swe domysły i swe odgadnienia.